Jak?
Lepiej, prawda?
Tak.
Załatwiłeś tego, o co prosiłem?
Mhm, po wiedźmińsku.
Dziękuję, Geralt. W imieniu swoim i Priscilli.
Zrobiłem swoje. Teraz twoja kolej, żeby o nią zadbać.
Zadbam. Zobaczysz, wykuruję ją lepiej niż driady z Brokilonu.
Zaczęła już mówić. Miła niespodzianka.
Prawda? Profesor von Gratz mówi, że rany goją się na niej jak na trolu. Niezbyt eleganckie porównanie, zgoda, ale budujące. Może nawet będzie mogła wrócić do śpiewania. Kiedyś. Na razie spróbujemy występów w duecie. Priscilla zagra na lutni, a ja zaśpiewam. Jaskier i cyraneczka. Brzmi dobrze, nie?
Bardzo dobrze. Powodzenia, Jaskier. Na scenie i poza nią.
Tak, Geralt?
Miałem już przyjemność poznać jednego chirurga z Akademii Oksenfurckiej. Nazywa się Shani. Znasz ją? Krótkie, rude włosy, piegi.
I niepoprawny idealizm. Pewnie, że ją znam. Przez rok była nawet moją asystentką.
Wiesz, co się z nią teraz dzieje?
Jak znam życie, jest gdzieś na froncie i łata żołdaków. Mówiłem jej, że to bez sensu, że choćby uratowała życie setce, zaraz zginie następny 1000. Ale z poczuciem misji ciężko dyskutować.
Czemu uniwersytet w Oksenfurcie jest zamknięty?
Bo Radowidowi tak było na rękę. Nie słyszałeś tej historii? Rektor przyznał mu doktorat honoris causa. Radowid przyjechał, założył togę, odebrał dyplom. A jak już było po wszystkim, wsadził cały senat i dziekanów do pudła. Żeby, wiesz, nie siali fermentu. Od tego czasu siedzę w szpitalu Wilmeriusza. Ale może dobrze się stało. Więcej się przydam ze skalpelem w ręku niż za katedrą.
Hubert opowiedział mi o twojej przeszłości. Była jeszcze barwniejsza niż przypuszczałem.
Mów wprost, Geralt, albo nie zawracaj mi głowy.
To prawda, że w tamtych zamieszkach na uniwersytecie ginęli ludzie? Za twoją sprawą?
Byłem młody i głupi. Myślałem, że lepsza przyszłość jest warta każdej ceny, choćby ludzkiego życia. Ale to stare grzechy, grzechy, które już odpokutowałem.
Dorwałem mordercę. To Hubert. Miałeś dobrego nosa, żeby mu nie ufać. Był wampirem wyższym.
Myślałem, że nic mnie już w Novigradzie nie zaskoczy, ale widać się myliłem i to bardzo. Dzięki, Geralt. Gdyby nie ty, to by się nigdy nie skończyło.
Bywaj.